O czym rozmawialiśmy, bo to też jest dla Państwa interesujące. Już prezes Kaczyński też w pewnych ogólnych słowach, ale i szczególnych o tym mówił, bardzo pojemnie zresztą. Rozmawialiśmy o kilku rzeczach. Po pierwsze, temat w rozmowach z Prawem i Sprawiedliwością wraca przy każdym spotkaniu. Oni nie wiedzą, czy będzie zaprzysiężenie. Oni wciąż nie są tego pewni, nie mają jasności w tej sprawie. Więc pytają, będzie zaprzysiężenie, czy nie będzie? Pytał mnie o to prezydent Nawrocki, pytał mnie o to prezes Kaczyński, pytał mnie o to Mariusz Błaszczak, pytali mnie o to politycy Prawa i Sprawiedliwości, będzie zaprzysiężenie, panie marszałku, czy nie będzie? Kolejna rzecz, o której rozmawialiśmy, to sytuacja w Polsce po wygranej Karola Nawrockiego. Bo Karol Nawrocki został prezydentem na pięć lat. I czy nam się to podoba, czy nie, musimy uzgadniać wspólne i szukać. To było też moje pytanie do nich, choć to oni proponowali spotkanie. Szukać, czy jest jakaś droga współpracy, czy są jakieś możliwości współpracy z prezydentem w obszarach absolutnie kluczowych, które są w gestii prezydenta. Mówię tu o relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, mówię tutaj o relacji Polski do Ukrainy, bo wspieranie Ukrainy jest polską racją stanu. Bo wspieranie Ukrainy, pamiętajcie, że myśmy razem głosowali nad pomocą Ukrainy, pamiętajcie, że razem uchwalaliśmy ustawę o obronie ojczyzny, pamiętajcie o tym, że razem podpisywaliśmy się pod tym, co na temat polskiej polityki wschodniej mówił Lech Kaczyński. To są rzeczy, które nas łączą. Pytanie, które ja mam dzisiaj do PiSu i który ma dzisiaj prezydenta, czy to jest, czy jest jakaś możliwość, żebyśmy w realny sposób, przekładając to na politykę, ten obszar realizowali zgodnie z wymaganiami bezpieczeństwa Polski. W, oczywiście przy każdym spotkaniu z PiS-em, ale to ja już Państwu mówiłem, to nie jest żadna, też żadny sekret, bo mówiłem wam o tym już i na briefingach tutaj na dole przed sejmami. Od wielu tygodni PiS przychodzi z pomysłem rządu technicznego. W tem, temu poświęciliśmy jakieś pewnie osiem siedem minut rozmowy ostatnim razem. Za każdym razem przychodzi z tym samym pomysłem od wielu tygodni. Traktuję go bardzo poważnie. I ja nie mam z tym kłopotu, że różne siły polityczne zgłaszają różne pomysły polityczne. Natomiast mówię wyraźnie, nie jesteśmy zainteresowani. Macie pomysł, to nie jest ani to miejsce, ani ten czas, ani to się nie złoży politycznie. Natomiast jeżeli macie pomysł, jeżeli macie jakieś rzeczy, z którymi chcecie przyjść do marszałka Sejmu po to, żeby powiedzieć, żeby się zderzyć, żeby je odbić, to przychodźcie. Moje drzwi będą otwarte. I jak powiedziałem, nie zawsze te spotkania powinny odbywać się być może w, poza Sejmem. To był mój błąd i to od razu przyznaję, że mówiąc wprost, poszedłem na łatwiznę, uznałem, że skoro przylatuję o dwudziestej pierwszej, nie chcę już jechać do Sejmu, tutaj wszystkich budzić, otwierać. W, to spotkanie odbędzie się na mieście, a ja później spokojnie pojadę do domu. Taka jest cała, taka, taka jest cała prawda. Więc jeżeli słyszę teraz jakieś opowieści O tym, że oto tutaj dokonuje się zdrada, oto Judasz pod osłoną nocy idzie zdradzić Pana, to wszystko są brednie. Nie ma takich planów, nie ma takich, takich negocjacji, a najlepszym dowodem jest na to, że myśmy po tym spotkaniu nie umówili się na kolejne, w sensie ścisłym, że jesteśmy w jakimś procesie. Być może spotkamy się za kilka miesięcy, być może spotkamy się w jakichś innych okolicznościach, ale nie ma tu procesu politycznego. Jest komunikowany pomysł polityczny z jednej ze stron, druga strona go nie podejmuje, a tak naprawdę osiemdziesiąt procent rozmowy i tak dotyczy tych rzeczy, z którymi się od szóstego sierpnia będziemy mierzyć na, na bieżąco. Jak poukładać te relacje, które są, które dotyczą rzeczy, które są ponad kwestiami, które dotyczą w ściśle tej czy innej partii politycznej. Powtórzyłem, już, już mówiłem Państwu o tym, że dzisiaj dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie jest żadnym horyzontem politycznym tworzenie jakiejkolwiek innej koalicji z kimkolwiek. Jesteśmy w koalicji piętnastego października. W polityce mówi się językiem faktów, a nie językiem tych czy innych rzuconych tu czy ówdzie, albo czyichś domysłów, czy tego typu rzeczy. Fakty są oczywiste i jasne. Zagłosowaliśmy kilka tygodni temu za wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska. To jest fakt. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu będziemy głosować nad projektami, które położy koalicja zgodnie z tym, co uzgodnimy w ramach koalicji. To jest kolejny fakt. Kolejny fakt jest taki, że dzisiaj bierzemy udział, jutro jest kolejne spotkanie, w rozmowie na temat rekonstrukcji gabinetu Donalda Tuska. Bo chcemy, żeby ten gabinet był jak najbardziej efektywny, poukładany w taki sposób, w którym każde z ugrupowań będzie miało możliwość zrealizowania przez te najbliższe dwa lata tej nadziei, którą dało swoim wyborcom. Dlatego y, znamy już projekt pana premiera, jeśli chodzi o łączenie ministerstw, o to, jak powinien wyglądać skład liczebny rządu. Natomiast y, oczywiście ja będę dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt walczył o pozycję w tym rządzie, tym, y, taką, która jej się po prostu należy. My jesteśmy w polityce po to, żeby robić rzeczy. My jesteśmy w polityce nie po to, żeby sobie być w tej czy innej koalicji, czy w tym czy innym rządzie, tylko żeby wreszcie zmienić media publiczne na obiektywne i rzetelne. Jesteśmy w tym rządzie po to, żeby wreszcie wyczyścić sytuację w spółkach Skarbu Państwa. Jesteśmy w tym rządzie, żeby edukacja w Polsce była bezpieczna, a osoby z niepełnosprawnościami wreszcie miały asystencję. Jesteśmy w tym rządzie po to, żeby dzieci były bezpieczne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo cyfrowe w swoich szkołach. Po to jesteśmy w tym rządzie. I wszystko, co jest tym treścią czy formą, formą tej rozmowy o kształcie przyszłym koalicji, musi temu odpowiadać. Dlatego będziemy walczyli oczywiście, choć nie ma tego zapisanego w umowie koalicyjnej, ale uważamy to za naturalne, o wicepremiera dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dlatego uważam, że naturalnym jest to, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie miała wicemarszałka Sejmu, którym ja nie będę, żebyście mieli państwo jasność.
To jest dzisiaj to, co, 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 co Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt będzie w stanie zbudować tak, żebyśmy mogli stać się częścią odpowiedzialnej grupy polityków, którzy za dwa lata zabezpieczą los Polski na zachodzie Europy, w rodzinie zachodnich państw. Zabezpieczą Polskę przed brunatnymi eksperymentami, które dzisiaj, moi drodzy, są dużo bardziej poważnym wyzwaniem niż toczone u nas w Polsce od dwudziestu lat partyjne wojenki. I mówię wam to, bo rozmawiałem w tej kampanii z milionami ludzi. Z milionami, przedstawicielami milionów ludzi, z tysiącami osób. Długo rozmawiałem i bardzo wyraźnie widzę, gdzie dzisiaj jest realne niebezpieczeństwo dla Polski. My tu czasem odgrywamy na tej sali różnego rodzaju gry. Wiem, gdzie jest dzisiaj niebezpieczeństwo i ono jest naprawdę poważne, naprawdę ustrojowe, naprawdę głębokie. Dlatego, kiedy będę trzynastego listopada tego roku oddawał fotel marszałka i laskę marszałkowską, będę odchodził z poczuciem, że zrobiłem kawał roboty, żeby tę demokrację w Polsce zabezpieczyć. Konsultacje online ustaw, tego nigdy nie było w Sejmie. Nigdy nie było w Sejmie takiej otwartości na media, na dziennikarzy, na wycieczki, które tutaj przychodzą, na tę misję, którą Sejm powinien spełniać, będąc sercem naszej republiki. To za mojej kadencji wydarzyły się rzeczy takie jak zmiana regulaminu Sejmu, która sprawiła, że stał się bardziej demokratyczny. To za mojej kadencji opozycja czyta, ma czytane swoje ustawy na każdym posiedzeniu, ma głos w Sejmie, jest podmiotowo traktowana. Spotykasz się z nią, rozmawiasz, bo wybrali ich Polki i Polacy. Dlatego też chcę bardzo jasno i wyraźnie powiedzieć, że jako marszałek Sejmu za główne zadanie jeszcze przez tych kilka miesięcy mam przeprowadzenie Polski przez ten bardzo trudny zakręt. Zakręt naszych emocji, zakręt nakręconej spirali polaryzacji, zakręt tych wszystkich resentymentów, które w sobie mamy, ale też bardzo realny zakręt i bardzo realne wyzwania ustrojowe, bardzo realne wyzwania związane z chaosem, który został po poprzedniej ekipie, bardzo realne wyzwania związane z geopolityką Polski. I dzisiaj szczególnie apelowałbym do tych, którzy w ciągu ostatnich tygodni w sposób skrajnie nieodpowiedzialny rozhuśtali emocje wokół wyborów prezydenckich, żeby się opanowali. Jeżeli dzisiaj ja mam być tym kozłem ofiarnym, na którego będzie wylewać się frustracja z powodu niedowiezienia rzeczy przez koalicję, z powodu ogólnej frustracji i zmęczenia tym rządem, jeżeli ja mam być tym, który ma teraz wziąć na siebie to, że nie wygrał Trzaskowski, tylko wygrał Nawrocki, możecie to zrobić, nie ma najmniejszego problemu. Tylko co z tego będzie dobrego dla Polski?
Trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć: głos ludzi, demokracja jest tym, co powinno być w sercu chyba każdego marszałka Sejmu, ale też i każdego polityka dzisiaj. Dlatego chcę Państwa poinformować, że dzisiaj podpiszę już przygotowany dokument o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego, postanowienie o Zgromadzeniu Narodowym, które zostanie dzisiaj, mam nadzieję, jeszcze opublikowane. Sprawa jest dla mnie jasna. Pan premier opublikował w uchwałę Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Nie ma stwierdzenia nieważności wyborów. W związku z powyższym <laughs> moją rolą jest przeciąć ten chocholi taniec, zwołać Zgromadzenie Narodowe. To dzisiaj zrobię i dać Polkom i Polakom pewność, że demokracja wciąż jest ustrojem, który w naszym kraju panuje. W, to tyle z mojej strony. W, jeżeli macie Państwo pytania, to bardzo proszę.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.